Ważne jest to, żeby znajdować ten balans w naszym życiu między zewnętrznym a wewnętrznym i żeby zacząć traktować wewnętrzne procesy naszych transformacji w takich ważnych, istotnych momentach w naszym życiu, kiedy coś ważnego procesujemy, zmieniamy. Zmieniamy oczywiście też zewnętrzne zachowania, ale to jest efektem naszych wewnętrznych transformacji, transformacji naszych przekonań, transformacji uwalniania emocji, bardzo głębokich transformacji duchowych. I bądź dla siebie czuły, czuła, kiedy przechodzisz taki proces wewnętrzny i pozwól sobie być wtedy bardziej do wewnątrz niż na zewnątrz i pozwól sobie na pewnego rodzaju zwolnienie tempa na zewnątrz. Nie bój się, że, że świat ucieknie. To jest bardzo ważne, żeby dać sobie dużo przestrzeni, czasu, zaangażowania na te wewnętrzne transformacje. Później zdążysz podziałać na zewnątrz.